Tu, tu. Tutaj. Tutaj ta lampa ta.
Właśnie już będziemy działać.
No, bo to już kiedyś też było w tamtym roku.
Tak, no, no. Wygląda, że ktoś w to uderzył.
Nie, tutaj samochodami jak wyjeżdżają.
No właśnie.
Tu przedtem tę ławkę ciągle tłukli, tą lampę. Tutaj jest źle postawione to wszystko, że za blisko tutaj. Już kiedyś też to było.
No, dziękujemy za zgłoszenie.
No, to ja też wtedy zgłaszałem. I też przyjechali wtedy, wtedy od was koledzy wasi i zataśmowali to.
Tak, no. Zostawiłem sobie na zawiązanie.
Witam, panie Hubercie.
Bo tutaj interwencja. Jaką nagrodę dostanę, czy karę za to?
Ustne podziękowanie od kierownika referatu Robert Jabłoń.
Uścisk od pana Roberta, Numer 06.
<laughs> Tak jest. 0, tak, tak.
0 1 2.
006.
06 pan.
Tak jest, tutaj jest.
Dobrze, dzięki wzajemnie.
Blacha. Ja również dziękuję bardzo.
To by było na tyle interwencji Straży Miejskiej.